Witam. Odkąd parę lat temu udało mi się w Auchan w jednym z koszy z tanią książką kupić klasyczną już legendę Blitzkriegu Karla Heinza Friesera za, jeżeli dobrze pamiętam, 10-15 zł. Na Allegro dzisiaj ta książka śmiga w cenach powyżej 100 zł. To za każdym razem, kiedy widzę w Auchan jakiś tam kosz z tanią książką, zaglądam do niego w nadziei, że coś znajdę. Zwykle oznacza to jedynie przekopanie się przez ileś tam kryminałów, romansów, książek kucharskich i tak dalej i stwierdzenie, że jednak nic tu po mnie, ale czasami trafi się ślepej kurze ziarno i tak to zdarzyło mi się jakiś czas temu, gdzie znalazłem jedną z książek z serii Historyczne Bitwy, mianowicie Boyne 1690 autorstwa Jarosława Wojtczaka. Czy sama bitwa cokolwiek Wam mówi? Podejrzewam, że w większości nie bardzo. No i nie jest to w sumie nic dziwnego, aczkolwiek dla Irlandczyków jest to bitwa niezwykle ważna, ponieważ była to jedna z bitew, które rzeczywiście zaważyły na historii Irlandii, a nie tylko Irlandii, ponieważ także samej Anglii. Była to decydująca bitwa stoczona pomiędzy wojskami irlandzkimi dowodzonymi przez angielskiego króla Jakuba II Stuarta oraz pretendenta do tronu Anglii, a właściwie wtedy już króla Anglii de facto, Wilhelma Orańskiego. Sama bitwa może by nie była jakaś bardzo ciekawa, aczkolwiek myślę, że jeżeli chodzi o realia walk XVII-wiecznych, to owszem. Tak, cała historia z nią związana jest niewątpliwie niezwykle interesująca, a także w pewnym sensie ciekawa dla nas, Polaków, ponieważ doszło tutaj do sytuacji, w której mogło dojść w Polsce swego czasu, a do której jednak na którą my sobie nie pozwoliliśmy, natomiast Irlandczycy uznali, że można. O co chodzi? Mianowicie po tym, jak Jakub II Stuart po swoich bardzo krótkich rządach został zmuszony do opuszczenia Anglii ze względu na próby rekatolicyzacji tego państwa, to uciekł on do Francji, skąd postanowił udać się do Irlandii, gdzie rosło niezadowolenie z tego, co działo się wówczas w Anglii. Pamiętajmy, że Irlandia była wtedy już integralną częścią Anglii. A po tym, co dosłownie parę dekad wcześniej zrobił tam Cromwell, a zrobił mniej więcej to, co zrobili Niemcy z Polską w czasie swojej okupacji, sprawiło, że nienawiść Irlandczyków do Anglików i do protestantów była rzeczywiście bardzo silna. Postanowił wykorzystać to wyrzucony i to w sposób taki rzeczywiście dość upokarzający z Anglii Jakub II i udał się do Irlandii, gdzie Ku swojemu zaskoczeniu, myślę nawet, spotkał się z entuzjastycznym wręcz przyjęciem. O co chodziło? Irlandczycy uznali, że mając swojego, można powiedzieć, króla na tronie Anglii, będą w stanie coś uzyskać. Postanowili to wykorzystać, wywołali ogólnonarodowe powstanie, sformowali armię, na czele której stanął zresztą właśnie angielski <laughs> król, ale katolik, i z tym, że z katolickim królem angielskim ruszyli, aby odzyskać niepodległość Anglii. Skąd tutaj moje nawiązanie do historii Polski? Ponieważ do podobnej sytuacji być może mogło dojść, ale nie zdecydowano się na to, w 1831 roku, kiedy to Polacy wywołali powstanie listopadowe. Być może, jak twierdzą niektórzy historycy, jedynym tak naprawdę skutecznym sposobem na zwyciężenie w tym powstaniu było złapanie Konstantego, obwołanie go carem Rosji i ruszenie na Rosję z nowym carem. Zaproponowanie Rosjanom jakiejś alternatywy. Pytanie oczywiście, czy to miałoby sens, czy Rosjanie byliby w stanie zaakceptować cara, który szedłby na Rosję z polskimi bagnetami. No, pytanie oczywiście pozostanie bez odpowiedzi. Natomiast czegoś takiego mniej więcej postanowili spróbować tutaj Irlandczycy, narzucając dzięki swojej pozycji słabemu wówczas Jakubowi szereg rozwiązań, które miały w przyszłości doprowadzić do niepodległości samej Irlandii. Jak potoczyła się ta historia? No, myślę, że tu akurat większość z Was zdaje sobie sprawę. Natomiast zajmijmy się samą książką. Książka napisana jest solidnie i rzeczowo. Autor skupia się na tym, co jest bezpośrednio związane z kampanią irlandzką, szybko opisując wydarzenia związane z Cromwellem oraz ojcem Jakuba II, który był po obaleniu syna Cromwella królem Anglii i na krótko doprowadził do restauracji Stuartów na tronie. Po czym autor bardzo szybko zajmuje się zasadniczą częścią, czyli właśnie samą Irlandią, omawiając także postać Wilhelma, króla Anglii, właściwie człowieka, który został dopiero królem Anglii i który, myślę, że w książce to dość mocno widać, budzi u autora wyraźną sympatię, czego nie da się powiedzieć o Jakubie, ale to akurat nie powinno dziwić, ponieważ rzeczywiście Jakub nie zasłużył sobie zarówno w tej historii, jak i w ogóle na jakiekolwiek pozytywne słowa, co zresztą podsumowali najlepiej sami Irlandczycy, podsumowując go po powstaniu mianem gównianego Jakuba. No. Określenie dosadne, ale trzeba przyznać, że jeżeli przeczytacie tę książkę, to myślę, że zgodzicie się z Irlandczykami.
Pozycja jest niewątpliwie ciekawa, ponieważ po pierwsze porusza temat dosyć mało znany, a myślę, że dla nas Polaków Irlandczycy są w jakimś sensie narodem tyleż dalekim, co bardzo bliskim, patrząc na ich historię, patrząc na to, jak wyglądały ich zmagania, a trzeba przyznać, że mieli tylko jednego okupanta. My mieliśmy <laughs> ich w historii trochę więcej. Niemniej pod pewnymi względami Irlandczycy byli traktowani, patrząc przez czas swojej historii, przez Anglików gorzej niż my przez większość naszych okupantów, bodajże dopiero w czasie II wojny światowej, ale chyba nawet wtedy pod pewnymi względami Niemcy nie traktowali Polaków aż tak źle, jak powiedzmy na przykład w czasie pochodu wojsk Cromwella przez Irlandię oraz w późniejszym prawodawstwie, patrząc na to, do jakiego stopnia sprowadzono Irlandczyków względem Anglików podczas okupacji angielskiej. Myślę, że rzeczywiście okupacja niemiecka czy sowiecka były tutaj do pewnego stopnia porównywalne, natomiast sposób, w jaki prowadzono tę politykę, nieco się różnił. Wystarczy wspomnieć choćby to, do jakiego stopnia prześladowano w Irlandii Kościół katolicki, czego nawet u nas za najgorszej komuny nie było. Pamiętajmy choćby, że w Irlandii płacono po prostu określoną ilość pieniędzy i to nawet nie taką wysoką, za głowę każdego katolickiego księdza. Co tymczasem w Polsce, owszem, Kościół katolicki za komuny był poddany pewnym prześladowaniom, ale nie były to prześladowania, które w krótkim czasie miały doprowadzić do jego całkowitej zagłady. Natomiast w Irlandii Anglicy właściwie zakładali, że być może uda się to zjawisko katolicyzmu wyeliminować całkowicie. Książka stanowi też swego rodzaju ciekawe uzupełnienie, jeżeli zdarzyło Wam się czytać, a też mogę polecić z czystym sumieniem, Dublin 1916 Grzegorza Swobody, wydany w tej samej serii, poświęcony innemu ważnemu wydarzeniu w historii powstań irlandzkich i także moim zdaniem bardzo ciekawy i godny uwagi. Książka nie jest nowa, ona ukazała się już dobrych kilkanaście lat temu, więc nie wiem, jak będzie z dostępnością. Ja, jak wspominałem, kupiłem ją za marne 5 zł w koszu z tanią książką w Auchan, ale jeżeli Wam się trafi i szukacie właśnie z takich książek poświęconych tym mniej znanym, a ciekawym konfliktom, albo interesuje Was generalnie wojskowość XVII-wieczna w Polsce, też niezbyt dobrze i szeroko omawiana, jeżeli chodzi o to, co się działo na Zachodzie, bo owszem, to, co się działo u nas, to w tej i we w te zostało omówione, natomiast kampanie powiedzmy w Niderlandach czy właśnie w Irlandii jakoś u nas nigdy nie cieszyły się szczególnym zainteresowaniem, w związku z czym mogę tę książkę uczciwie polecić jako przyzwoicie napisaną, dobrze zrobioną, owszem, od strony ikonograficznej trzymającą wyłącznie standard habeków, ale też jakoś go drastycznie nie obniżający. Natomiast jeżeli chodzi o samą treść, to bez wątpienia ciekawą i godną uwagi.